Cześć.
Siemano!
Witam was wszystkich serdecznie. Bardzo się cieszę, że nas słuchacie po takim okresie, kiedy mieliśmy taką trochę przerwę i jesteśmy tutaj, nagrywamy dzisiaj ten odcinek z, z Jankiem po to, żeby...
Ten odcinek to jest tak dużo powiedziane, bo to będzie taki mały bonusik.
Tak, więc na szybko chcemy wam przedstawić. Pierwsza sprawa jest taka, że ostatnie materiały ukazywały się nieco rzadziej niż zazwyczaj. Jest to spowodowane
Nie Piotrem i nie jego montażem.
i nie Jankiem i jego problemami ze zdrowiem, tylko jest to spowodowane tym, że ruszyliśmy w końcu, znaleźliśmy na to czas, znaleźliśmy na to przestrzeń, żeby ruszyć z kilkoma projektami.
Tada!
I jednym z tych projektów jest Brave Collective, od którego w zasadzie wszystko się za- zaczęło.
Czyli nasz projekt Matka.
Tak, to jest nasz taki, wiesz, projekt matka, tak dokładnie jak to powiedziałeś.
Znaczy nasz, Piotrek. Nie bądź tak skromny.
Oj tam, oj tam. <laughs> Tak, no mogę powiedzieć, no dobrze, no tak, jakby to jest projekt, nad którym pracuję już z osiem dziewięć lat. Z tym, że dopóki Janek nie pojawił się w tym projekcie, to był on robiony jeszcze bardziej z doskoku i pomiędzy różnymi innymi zadaniami niż...
Pojawił się Janek i ruszyło.
No ale tak, no jak chce się iść szybko, no to idzie się samemu, a jak chce się dojść dalej, no to lepiej sobie dobrać ludzi do drużyny i tak,
Pojawił się Janek, który jest jak Sławek Peszko w polskiej reprezentacji. Taki człowiek zawsze jest potrzebny.
tak, a to możesz mi, może, może zostawimy to na takie większe rozbudowanie, bo dzisiaj tak na szybko powiemy.
Tak, tylko zamysł.
Więc teraz tak, macie już y, tą kartę, że Janek jest trochę jak Sławomir Peszko, ja do końca nie rozumiem, bo ja trochę w piłce mniej, Janek kiedyś bardziej, ale teraz też trochę mniej.
Trochę mniej w ogóle, no ale nie będziemy wchodzić już w detale.
Ale, ale ma wiedzę teoretyczną. Więc y, przechodząc od razu do rzeczy, no to gdyby nie Brave Collective, to nie gadalibyśmy tutaj, gdyby nie Brave Collective, nie robilibyśmy tego eventu, o którym zaraz wam opowiemy, ale wszystko zaczęło się właśnie od tego, że jak ja osiem lat temu wypuściłem sobie jakieś wideo na YouTube'a, że będę robić nowe rzeczy i będę pomagać innym, żeby też robili nowe rzeczy.
Kim jesteś? Jesteś zwycięzcą!
Jestem...
To był Piotrek, tak.
Tak, to, to może nie, może tak, może akurat ten tekst to nie był mój, chociaż troszeczkę czasami zazdrościłem, chociaż z drugiej strony trochę prześmiewczo zazdrościłem.
E, ale tak, e, to była jakby idea, która wyrosła z, z tego. Ja oczywiście robiłem też nowe rzeczy w tym czasie. To nie jest tak, że ja przez kilka miesięcy tam trochę filmów wrzuciłem na YouTube'a i nie robiłem nic więcej poza tym. Robiłem, tylko że nie było to wygodne, żeby to nagrywać, montować, publikować i poza tym jak robi się taki projekt samemu, to ciężko jest nad wieloma rzeczami zapanować. A w momencie, kiedy pojawił się Janek, no to mogliśmy, mogliśmy zrobić więcej. Jakby dużo więcej zaczęło się dziać, właśnie ja będę o tym mówić, po Drum and Bass Supporcie, bo to była pierwsza taka, taka impreza, w której wzięliśmy razem udział, tam gdzie była, tam gdzie Janek dał się porwać w wir, wir licytacyjny.
Tak, zostałem, zostałem, tak, zostałem mecenasem sztuki.
A ja,
Dzisiaj, dzisiaj właśnie sprzątałem te obrazy, wiesz, tak sobie czyściłem i myślałem o tym.
no to ja wczoraj widziałem Adama, jednego z artystów, którzy opublikowali, znaczy opublikowali, którzy tak, wystawili, no, no, namalował świetne obrazy, nawet blat od deskorolki namal- pomalował.
Udos... No nie. Wystawili. Tak, to był jego, jego chyba e, dzieła najwięcej zebrały publiki do...
Zdecydowanie.
Tak.
To jakby no Adam, Adam się po prostu, nie wiem czy mogę tak powiedzieć, ale Adam się sprzedał doskonale. Po prostu ludzie się bili o, o jego, o jego obrazy, a akurat
Prawie dosłownie, tak. Prawie dochodziło do rękoczynów tam już.
tak, a akurat Adama jeszcze tak przy okazji jeszcze wczoraj spotkałem, miałem ochotę, miałem okazję zamienić z nim, z nim parę słów, ale przejdźmy dalej, żebyście mieli troszeczkę większy pogląd na to, co się teraz dzieje, bo przechodzimy do głównego.
Wracając do Drum and Bass Supportu, który był pierwszym naszym projektem w próbowaniu nowych rzeczy, bo to jest ta główna myśl, która...
No my zostaliśmy w zasadzie do niego zaproszeni przez Wiktora i przez, przez Radka, także
Tak, i to był pierwszy projekt, w którym no jakieś tam wymagało od nas zaangażowania, pomocy czy czegokolwiek. No i potem zaczęliśmy już myśleć nad innymi projektami i tak potem, niedługo potem pojawiła się pewna osoba.
tak, i to był Maciej i to trzeba też mu oddać. On odezwał się do nas na, na naszej grupie, którą wtedy jeszcze mieliśmy na, na Messengerze. Dokładnie wam nawet mogę powiedzieć jeszcze kiedy, ale to jak...
To Piotrek poszuka, ja w tym czasie powiem, że rok temu Maciej się do nas zgłosił i współpracowaliśmy z nim przy pierwszej edycji projektu. Piotrek bardziej zaangażowany, ja niestety przez brak możliwości troszeczkę mniej, ale to była taka delikatna współpraca.
Tak, i jakby wszystko wyrosło z tego, że szóstego kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku o dziesiątej trzydzieści Maciej napisał, że napisał nam pytanie, czy ktoś zajmuje się zawodowo organizacją imprez masowych i czy możemy jakoś pomóc.
Później ta rozmowa przeniosła się na, na, jakieś, na jakieś, prywa- w jakieś inne miejsce, gdzie mogliśmy porozmawiać jeden na jeden o tym projekcie. W zasadzie Maciej zapytał się, czy pomogę mu zrobić trasę koncertową, a ja mu powiedziałem, że okej. W zasadzie nawet nie zapytałem się wtedy jeszcze na ten czas, dla kogo? Dla kogo będzie robione ta trasa koncertowa, bo po prostu uznałem, że no dobra, no nie robiłem jeszcze trasy koncertowej i w sumie mogę zrobić, to żaden problem.
No i jeżeli chodzi o tą, no to tak powstała ta pierwsza edycja. Kogo Piotrek nie wiedział. Piotrek do mnie się zaczy...
Znaczy ja chwilę później się dowiedziałem, bo jak powiedziałem, jak ja się zgodziłem w ciemno, mówię, dobra stary, możemy to zrobić. I ale tak już on mi tam zaczął dalej mówić, ja mówię, te dobra, ale, ale komu właściwie mamy <laughs> zrobić tą, <laughs> komu mamy tą trasę koncertową zrobić?
I tutaj do mnie też trafia info, że Janek, czy pomożemy zrobić Maciejowi trasę? Ja mówię, no jasne, pomożemy. A kogo chociaż mi powiedz? I wtedy pada imię i nazwisko artysty, o którym nie miałem zielonego pojęcia, kto to jest.
Ja również, ja tak w ciemno, bo uznałem, że to jest fajny projekt i to już tam pal licho, kto to jest, a chociaż no, z drugiej strony, no to można powiedzieć, że ten artysta, no bo chodzi o Aurelio Voltaira, no to jest bardzo wszechstronnym artystą, ma duże, duże, duży dorobek artystyczny, dodatkowo też robi na YouTubie coś takiego, co się nazywa Gothic Homemaking.
Generalnie w świecie, w subkulturze gotyckiej jest królem. Jednym, jest uznawany za jednego z no naprawdę mocno osadzonych artystów.
Tak, ale nie będziemy dzisiaj wchodzić w większe szczegóły. Myślę, że jak nam się uda zebrać,
Myślę, że po projekcie yy, bardziej do...
myślę, że podsumujemy, wtedy powiemy, co tam się wydarzyło, jak było fajnie i, i, i tak dalej.
Tak. I trochę z backstage'u powiemy.
Ale właśnie to jest jakby główny powód, dla którego, e, dla którego to się zadziało. No i teraz stwierdziliśmy, że, że zrobimy to drugi raz, bo w zeszłym roku ta trasa wyszła fajnie, ludzie się dobrze bawili.
Wyszło fajnie.
Było, było sporo, sporo wzruszeń, było sporo stresu też w trakcie samej, samej organizacji, ale ostatecznie wszystko udało się tak, jak miało się, jak miało się udać. Maciek zapytał się, czy pomożemy mu w tym, w tym roku kolejny raz to zrobić.
Tak. Zakończyła się impreza i po tej imprezie pierwszej ja miałem takie, kurde, to chyba da się zrobić jeszcze lepiej.
Oczywiście, że tak.
Patrząc na y, tą radość ludzi, te emocje, które tam były, publiki, ja, mnie ruszyło serduszko i było, kurde, zróbmy to lepiej, dajmy ludziom radość. No i tak właśnie przyszła ta druga edycja, drugi pomysł. Tylko że trzeba się rozwijać i iść do przodu. W zeszłym roku były dwa miasta.
No tak, bo to jest tak, ale chcę wspomnieć jeszcze o samym kolektywie, no bo skoro, skoro siedzimy, Janku, w tej branży robienia nowych rzeczy, No to w tym roku, jak zaczęliśmy robić, no to ludzie mówili, ej, to załóżcie Discorda, bo to w zasadzie na, na Messengerze to tak ciężko sobie to wszystko poogarniać. No i
No tak, bo najpierw zaczynaliśmy od tego, że no istnieje grupa na Facebooku, owszem, która była gdzieś początkiem, to przeniosło się troszeczkę na Messengera, ale no niestety nie oszukujmy się, że czat Messengera jest bardzo ograniczony,
tak, ma dużo ograniczeń, na Discordzie można zrobić zdecydowanie więcej. Dlatego jak to słuchacie, no to zapraszam was na, na Discorda, będziecie mieli link, podlinkowane wszystko tam, gdzie trzeba, bo na razie jeszcze tego kanału na Discordzie nie udostępniliśmy publicznie i można się do niego dostać tylko z linka.
podlinkowany. Właśnie tak.
Jest tam już parę osób, tam się zaczyna to wszystko.
O, jest. Parę dziesiąt już się zbiera.
No dobra, no to parę dziesiąt. No to jak na dwa tygodnie, jak jest założony ten kanał, to myślę, że jest w porządku.
Tak, i każdy tam znajdzie coś dla siebie, ale jeżeli chodzi o, o sam Discord i, i kontakt, no to też myślę, wejdziemy w więcej detali, szczegółów po zakończeniu projektu, bo chciałbym przejść do projektu, który jest yy, jakby głównym celem naszego dzisiejszego spotkania.
Uuu.
Trzy miasta, trzy daty.
Więc Warszawa
Gdańsk.
i Poznań.
I wszystko odbywa się od dwudziestego trzeciego sierpnia do dwudziestego piątego sierpnia, a po drodze jest dwudziestego czwartego sierpnia, czyli to środkowe miasto Gdańsk. W zeszłym roku były dwa miasta, w tym roku są trzy, bo stwierdziliśmy też, że trzeba dać ludziom możliwość przyjechania z innych regionów Polski, a dlatego yy, mnie
W zeszłym roku było sporo ludzi właśnie z, z Gdańska, tam jeszcze...
z Pomorza bardzo dużo i, i to było tak, że jak rozmawiałem yy, po koncercie, jak ludzie czekali za zdjęciami i tak dalej, chodziłem i taką sobie wewnętrzną ankietę robiłem i zagadywałem ludzi, co jest dziwne dla mnie, nie wiem, mnie w takich momentach ponoszą emocje i zachowuję się dziwnie. I zaczynam zagadywać ludzi. I jak pytałem się, skąd ludzie przyjechali, to bardzo dużo było właśnie z Pomorza, więc mówię Gdańsk. Jeszcze był pomysł innych miast bardziej na południu w międzyczasie, no ale stanęło na Gdańsku w tym roku. Może jeżeli będzie trzecia edycja, może będzie więcej, kto wie.
Tak, dlatego też myślę, że Discord jest dobrym miejscem, żeby zbierać ludzi, nie tylko jeśli chodzi o Aurelio Voltaire, ale też z innych kolektywów. Jeszcze pewnie będziemy mieli kilka niespodzianek związanych z samym Discordem i z całym kolektywem. Dlatego dużo lepiej jest zebrać się w jednym miejscu i jak będziemy robić to w przyszłym roku, no to będziecie, będzie wam do tego łatwo trafić, szybko zostaniecie powiadomieni, bo tutaj
I jeżeli też ktoś ma jakieś e, inne zespoły, jest częścią jakiejś kapeli czy czegokolwiek, jeżeli ma możliwość e, albo potrzebuje pomocy w jakiejś organizacji czegoś, bardzo chętnie jesteśmy otwarci na wszelkiego rodzaju propozycje.
Jakiekolwiek kolektywy by się tam nie pojawiły, jesteśmy w stanie pomóc w zależności generalnie od, od yy, chęci. Tak bym to powiedział.
Od chęci, od włożonego zaangażowania z drugiej strony, no bo trzeba to Maćkowi też oddać, że jest bardzo mocno zaangażowany. To nie, nie oszczędza się.
No nie.
Ma-
Fakt jest, ale to w, w detale tego, jak powstawał ten projekt, myślę, że też przejdziemy um, po zakończeniu, bo tam jest naprawdę dużo ciekawych opowieści i myślę, że będziemy mieli kilka ciekawostek i kilka rzeczy takich zakulisowych do powiedzenia, ale jeżeli chodzi o zaangażowanie Macieja, no on był pomysłodawcą tego. To jest y, jeden z idolów Macieja, którego ściągnął do Polski, co, co jest naprawdę dużym wyczynem.
tak. Myślę, że myślę, że to, że było nas kilku, bo no ja mogę to powiedzieć wprost i myślę, że to nie będzie duże nadużycie, jak powiem, że jeśli na przykład ja sam miałbym to robić, to nie dałbym rady. To mogę wam powiedzieć no, no całkowicie uczciwie, że jedna, jedna osoba nie jest w stanie tego zrobić.
Ja bym w ogóle nie podchodził do tego samemu.
Tak jest z wieloma projektami, a jak zbierze się kilka osób, no to już możliwości rosną, bo każdy ma inny zakres kompetencji, z którymi może pomóc i tak zbierając się do kupy, jeden po, każdy dołoży jakąś cegiełkę i, i no i tak się za w przyszłym tygodniu będziemy bawić.
Tak. Każdy z nas ma jakieś właśnie swoje doświadczenie, swoje umiejętności. Przyszło tak, że zebraliśmy się, dogadaliśmy, co kto może zrobić, co, w co może się zaangażować, a te luki, w których nie mieliśmy pojęcia, stwierdziliśmy, że powspółpracujemy razem. I, i w tę metodą prób i błędów, pewnych, pewnych doświadczeń, analiz i tak dalej, no mamy projekt i mam nadzieję, że jak będziemy już opowiadać po projekcie, no to powiemy, że się udało w pełni, bo na ten moment ja jestem mega zadowolony, tym bardziej, że warto zaznaczyć, że jeżeli ktoś jeszcze nie kupił biletu,
To jest ostatni moment, bo
naprawdę, bo jest, no jesteśmy na finiszu.
tak, może się, może się skończyć, tak, to już jest ostatni tydzień, wiemy, że w jednym miejscu, nie będziemy wam mówić jeszcze w którym, żeby nie <laughs> zawyżać, że prawdopodobnie będziemy mieli sold out.
No tak, bo jeszcze planowaliśmy, żeby w dniu koncertu można było kupić bilety i tam jest odłożona taka pula dla osób, które by się pojawiły, ale może okazać się, że niestety ta pula nie zostanie otwarta, bo wszyscy wykupią i będzie większe zapotrzebowanie wykupo- wykupienia biletów przed.
Nie, no zostawimy na, zostawimy kilka symbolicznych biletów na bramce, także, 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 także spokojnie, tylko że na bramce będzie też troszeczkę, tak, może być ograniczona, ograniczona ilość, ale o tym też będziemy, o tym też będziemy informować.
Tak, wiadomo, tylko że na bramce też mam bardzo ograniczona ilość, wiesz. To nie jest tak, że nie będzie żadnego.
Jak będzie taka informacja, że no dobra, tutaj się skończyły, no to się skończyły, ale jeszcze macie szansę. Spokojnie, jest jeszcze tydzień, jeszcze trochę miejsc zostało, także na spokojnie.
Jeśli chodzi o całą trasę koncertową, to tak, zaczynamy w Warszawie w klubie Voodoo o godzinie dziewiętnastej. Jako niespodziankę
Piąteczek mamy,
saporcik z litewski.
ale nie polski. Ściągnę, a, zagraniczny.
Tak, no to widzicie, tak, tak, eksportowo sobie tutaj podziałaliśmy.
Bardzo fajny zespół.
I mamy zespół, który nazywa się The Dancing Crow. Z litewski.
Zespół będzie podlinkowany, jeżeli ktoś nie kojarzy. Fajnie, fajnie sprawdzić ich, bo naprawdę grają dobry kawał muzyki.
Tak, grają, grają tak, całkiem przyzwoicie. Może nie jest to do końca mój gatunek, ale, ale tak.
Myślę, że cały czas w klimacie, w którym będziemy się poruszali podczas imprezy, także każdy, kto jest fanem Aurelio, również odnajdzie się w, przy tym zespole.
Tak, myślę, że myślę, że może być całkiem, całkiem w porządku. Drugim miejscem to jest koncert w, w Gdańsku, w klubie Bunkier.
I tam też pojedzie z nami właśnie tak.
Dancing Crow. Tak, jakby już się przy, do nas przyklejają i do Gdańska też pojadą, zobacz, tam sobie z wodą sobie troszeczkę tam.
Tak, chcą zobaczyć polskie morze.
Tak, dokładnie tak. Dokładnie tak. I tam o godzinie osiemnastej zaczynamy.
Tak, w klubie Bunkier. Mega fajny klub. Naprawdę jaram się, w sensie jak zobaczyłem, jak, że, że możemy tam, mamy możliwość zrobienia tam imprezy, byłem podjarany na maksa. Chcę tam być.
Tak, super. I ostatnim miejscem to jest, to jest nasze miasto.
Niedziela. Rodzinne, tak.
<laughs> Tak, to jest Poznań. I w klubie Schron o godzinie piętnastej zaczynamy ostatni koncert z tej trasy.
Dużo osób może pytać, dlaczego godzina piętnasta. Ale to jest przemyślany plan. Pamiętajcie, że to jest niedziela. W poniedziałek trzeba iść do pracy, więc zaczynając imprezę o piętnastej, można ją przedłużyć. <laughs> After party można sobie zrobić dłużej.
Troszeczkę. Tak. I, i dodatkowo też może my będziemy mieli już e, szybciej wolne i po tych, i po tych siedemdziesięciu dwóch godzinach może się troszeczkę zdrzemniemy w końcu.
Tak. Myślę, że nie.
Ale jest, jest szansa.
Nie, myślę, że, że tak, że jak już ciśnienie opadnie ten Poznań, dlatego też Poznań jest ostatnim miastem, to troszeczkę pod nas jest zrobione, żebyśmy mogli już spuścić to ciśnienie, wyluzować się i, i cieszyć się w pełni razem z wami.
Dokładnie tak.
Myślę, że to są najważniejsze informacje. Podlinkujemy oczywiście link do możliwości zakupu biletów. Oczywiście podlinkujemy wszystkie trzy wydarzenia, żeby każdy mógł sobie tam oznaczyć się, że jestem, pyk. Oczywiście Discorda, na którym są wszelkie informacje. Jeżeli macie pytania, bardzo chętnie Odpowiemy na nie, jesteśmy na bieżąco, moderujemy to w miarę naszych możliwości, chociaż to też jest takie, przynajmniej dla mnie, jest to takie pole, w którym mam mega do,
Na razie dopóki, na razie dopóki jeszcze to jest zamknięta grupa, nie otwarliśmy jej tak oficjalnie, bo jeszcze trzeba parę rzeczy tam poustawiać, no to jest jeszcze to relatywnie łatwo do, no, do ogarnięcia, ale w momencie, kiedy już to otworzymy, no to będzie coraz więcej wyzwań z tym związanych, żeby to się fajnie rozwijało.
do ogarnięcia. Ale myślę, że to jest wszystko warte tego, żeby ludzie znaleźli w końcu miejsce, w którym chcą, mogą zrobić coś, spróbować robić coś, co zawsze chcieli, a nie mieli możliwości, bo tak jak wspominałeś, samemu może, może szybciej, ale niekoniecznie lepiej.
To prawda. Bo zdecydowanie no, chodzi o to, żeby zebrać ludzi, którzy chcą coś zrobić, albo ludzi, którzy tak, albo po prostu w, tak, w takiej sytuacji jak teraz, że jest projekt, którego żaden z nas w pojedynkę by nie dźwignął.
Chcą się dzielić swoją wiedzą.
Nie ma takiej opcji.
No, fizycznie to już samo w sobie jest ciężkie,
Znaczy fizycznie to jest jedna sprawa, ale to po prostu nie dałoby się tego zrobić i skończylibyśmy tak jak wiele osób w naszym kraju, narzekając, że się nic nie da i że nic się nie dzieje.
ale kiedyś to było.
No i kiedyś to było, a tutaj jest kwestia tego, żeby zakasać rękawy i porobić coś.
I myślę, że zawsze znajdzie się ktoś, kto wam pomoże. Przede wszystkim my.
Hehe.
Więc jeżeli macie fajne pomysły, też jesteśmy otwarci, my bardzo chętnie.
Tak, rzucajcie, rzucajcie, bo znaczy jest, toczymy właśnie wiele takich kuluarowych rozmów z różnymi grupami, z różnymi ludźmi.
Ma, tak. Otwiera się kilka możliwości, więc...
Na razie jeszcze, na razie jeszcze nie możemy o tym powiedzieć więcej, ale, ale tak.
Ale jest na co czekać. Powiem ci, że jest kilka projektów, które są y, bardzo fajne.
Tak. Którym ja sam się jaram. Jest naprawdę kilka, kilka takich fajnych projektów.
Właśnie. No ja mam, ta, ja mam taki jeden, który tutaj w serduszku mnie po prostu tak, tak mnie chwycił, że mówię, robimy to i nie ma, nie ma wycofywania się.
Naprawdę tak, na maksa, nie? To, to jakby musimy to zrobić. Na razie jeszcze nie chcemy wam zdradzać szczegółów, bo tam jeszcze sporo rzeczy się musi, musi zadziać, ale już y, mamy pierwsze decyzje o tym, że będziemy działać z pewnym tematem i z kilkoma innymi, innymi też, no bo na razie, no, na razie nie mogę, no na razie nie mogę.
Tak. Uhuhu. Ale enigmatycznie tak jest. No wiem, nie... Ciśnie się na to, żeby, żeby powiedzieć wam wszystko, ale...
No przecież no ja, no, no kurczę, uwielbiam, no jakby totalnie jestem podjarany tym jednym z tych projektów i
Powiem tak, generalnie jest tak, że mnie jest ciężko poruszyć. Ciężko jest wywołać u mnie emocje, szczególnie te pozytywne, te negatywne łatwiej, ale a to mnie tak chwyciło i ja mówię, stary, my musimy to robić.
tak, no to nawet to nie, no, no nie, no to po prostu trzeba zrobić, bo
Tu, tu nie ma opcji. Fajni ludzie, fajna, fajny temat.
Tak, nic więcej wam nie powiemy, nie ciągnijcie nas za język, powiemy wam to we właściwym czasie, myślę, że się ucieszycie.
Z tego miejsca ja was pragnę jeszcze raz zaprosić na wydarzenie, które organizujemy.
Głównie z tego, głównie z tego względu, że pamiętajcie, że jak w, zesz- w zeszłym roku dostałem wiele wiadomości a propos ej, a czy będziecie jeszcze robić tą koncert Aurelio Voltaira? No i w tym roku mieliśmy parę problemów po drodze, więc jakby samą informację o tym, że koncert się, że trasa się odbędzie, no to wypuściliśmy stosunkowo dosyć późno, bo chcieli, bo mi zależy na tym, żeby dowozić rzeczy i nie chciałem tego puścić wcześniej, jak jeszcze kilka rzeczy było niedopiętych, nie, nie, nie byliśmy pewni, czy będziemy w stanie to zrobić.
Że wy czekacie. Ale każda wiadomość od was z pytaniem, yy, czy będzie ta druga edycja, naprawdę motywowała do tego, żeby to tak dowieść.
Tak, dlatego, dlatego Discord, no bo to jest miejsce, wiecie, no, byliście na koncercie i to jeszcze myślę, że na samym koncercie warto do nas podejść, żeby, żeby się potwierdzić, że byliście, bo będzie, tak, bo będzie, będzie tutaj takie potwierdzenie na, na samym kanale Discordowym, że wzięliście udział i w momencie, jeśli wzięliście udział w zeszłym roku, jeśli w kolejnym będzie robiona też taka sama impreza, albo podobna, albo inna, no to dużo łatwiej będzie nam do was trafić, no bo niestety, ale na Facebooku jest teraz tak, że jak chcesz dotrzeć do swoich obserwatorów, to musi to być poprzedzone odpowiednio wysokim przelewem do Marka Zuckerberga.
Pamiętajcie, Brave Collective, więc... O Jezus. Jak chcesz, to nie możesz. No, a i tak jeżeli robisz przelew, to Marek może się obrazić.
Tak, bo nawet jak robisz, mieliśmy taki problem a propos, ale to dobra, to nie, nie, nieważne, nieważne, nieważne.
Nie, no natury technicznej powiem wam tylko tyle, że Facebook traktuje mnie jako bota. <laughs>
Tak, bo jakby nie, widocznie nie przywykł do tak aktywnych użytkowników jak, jak Janek, więc...
Tak.
<laughs>
O tym opowiem, to jest naprawdę ciekawa historia. Yy, ale no tyle.
Ale nie teraz. To, to tyle.
Zapraszamy was.
Zapraszamy was serdecznie, bardzo dziękujemy wam za to, że spędziliście z nami tutaj parę minut.
Szukajcie nas na koncercie.
Szukajcie nas na koncercie, zbijemy sobie piąteczkę, będziemy wszyscy we trójkę z Maciejem e, i z Ursusem. To jego też trzeba wspomnieć, zapomniałem. <laughs> Tak, Ursus też, też nam, tak, też nam
To jest tak, współorganizator, który dołączył do naszej ekipy jako, jako pomoc.
w paru, w paru, w paru kwestiach nam, nam pomógł, za co też należy mu się tutaj e, brawka.
Bardzo pomógł.
No, więc będziemy we czwóreczkę w każdym mieście, więc zawsze możecie tutaj do nas podejść, zapytać, jeśli macie jakieś wyzwanie, w którym potrzebujecie wsparcia, to też dawajcie, dawajcie znać. My jesteśmy po to, żebyście się dobrze bawili i, i tyle. My się bawimy świetnie i już czekamy, aż będzie koncert i jak będzie ten moment po koncercie, kiedy będziemy mogli się, się chwileczkę, chwileczkę zdrzemnąć, nie?
Co ja będę robić później? Musicie, musicie nam dać coś, no.
No właśnie, no tutaj potrzebujemy nowych wyzwań, no bo tak się mówi, że facet bez wyzwań, no to
<clears throat> No, no ten.
No.
Właśnie tak. I, i fajnie, jeżeli podejdziecie i rzucicie nam jakiś pomysł, bo, bo co ja będę robić zaraz po?
No właśnie.
Ha, będę na urlopie. Tutum, tutum, tutum.
I nowe odcinki, nowe odcinki. Także trzymajcie się serdecznie, pa, i za pewnie za jakiś czas będzie kolejny odcinek, który, co, w którym cofniemy się w czasie o kilka miesięcy.
Buziaczki.
<laughs> Bo mamy jeszcze dwa do zmontowania, które są bardzo świetne, bardzo emocjonalne i związane z pewnymi wydarzeniami, które miały miejsce pomiędzy.
Tak, retrospekt. Ale my jesteśmy troszeczkę wyrwani z czasoprzestrzeni, także
Tak, jakby totalnie. Jakby dzisiaj publikujemy na przykład odcinek, który nagrywamy siedemnastego sierpnia.
godzina dwudziesta zero pięć.
Tak. I zaraz następny odcinek to będzie odcinek, który nagrywaliśmy, nie wiem, w maju.
Pewnie tak.
Więc y, trzymajcie się jeszcze raz y, cieplutko i pamiętajcie o wszystkim i do zobaczenia i do zobaczenia na wydarzeniu.
Buziaczki, papa. Warto próbować nowych rzeczy. Hello!